Who's gonna rock the place? We're forever gonna rock the place. Who's gonna rock the place? All together gonna rock the place. Who's gonna rock the place? We're forever gonna rock the place. Who's gonna rock the place? And no one can touch this.
Witam, z tej strony Nero.
Ja jestem Dolak i rzuciłem
A to jest kolejny odcinek naszej serii.
Dolcią przez Terrarię.
Kupiłeś skarbonkę? Dzięki. Kosztowało jednego golda, nie?
Tak.
No. Więc zaczynamy nagrywać, ponieważ e, gobliny przychodzą e, z...
Gobliny przyszły. Może przyjdą.
Nie wiem, z której, z której strony.
Ogólnie będą przychodzić z lewa, z prawa, z góry, z dołu, ze środka.
Wybaczcie za to przed chwilą, co się znowu wam wyświetliło, ale znowu... E,
Goblins.
z-, znowu przypadek coś zrobiłem. Napieprzamy się z goblinami, ludzie. Nie wiem, czy to się opłaca tutaj robić. No bo dobra, niech będzie. Będzie śmieszniej. Okej. Napieprzamy się z gnojami. Okej, tam ci nic nie zrobią. Tak, więc mamy me-, mega zarąbistą walkę z goblinami.
Drzwi tobie wywaliły.
Cholera. Napieprzamy. Jeb, z kulki. Okej.
Ja tu jestem wojownikiem ognia.
Lol.
Ale...
O, teraz goblinowy baner dostałem. Czad. Dolak, robimy bardzo znaną nam sztuczkę z kamieniami.
Mhm. Co za nerdus.
Dobra, wyjmuję kamyczki, ty, im, ty ich jakoś tam przyszli do mnie. Kolejne mi drzwi wyważyły, no oczywiście. A ty, a ty zebrałeś tam te drzwi, tak?
Tak.
To dobrze, tam jedne...
Ej, do kopalni też.
Tam jedne też leżą już. Dobra, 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 kamyczki są już, więc tylko czekam jak, jak ty jakiś tam ściągniesz ze sobą.
Ja już ich tutaj prowadzę.
Dobrze wiedzieć. Au.
Idą, idzie fala.
Gdzie? Odkąd?
Od mojej strony. Więc...
Muszą przejść basen, jeśli chcesz, żeby naprawdę im się coś stało.
Atakuj!
I, i gówno.
A!
No fuck. No kurwa, bo za, zakurwicie. Pięknie. No to Dolak dojebałeś.
Dobra.
Co dobra, bronię Gajdera. No i... No brawo. Za późno. No, chociaż jednego skasował. Dobra, spadać z tym gównem. Mam w dupie te kulki. Co ja robię, lol? Jak naparzają. Ale my bardziej w nich naparzamy. Nie damy za wygraną.
A niby taka przewaga liczebna, nie?
Bardzo. Jak jeden do setnego chyba. Zostawcie Gajdera! W spokoju. Dobra. <laughs> Jeb, po prostu mordor. Z naszej strony. Nie mają szans, gnoje.
Bo jak inaczej.
Jej!
Za szybko to poszło, ja chcę więcej.
Ja też. Okej.
Ale wywaliło go.
Chociaż jeszcze gdzieś są, bo słychać muzyczkę jeszcze.
Ale to tam te wypierdki ostatnie.
Szczerze, no.
Okej, ja już w ogóle nie słyszę tej muzyki tutaj. O, postaw mi te drzwi, dzięki Dolak. Jesteś wielki. Dobra. Położę swój baner, który dostałem kolejny zresztą do kolekcji. Teraz, teraz tym razem po goblinach. O, harpun dostałem! Własny harpun. Czad. Ty zawsze miałeś harpun. I tak nie jest mi do niczego potrzebny, ale i tak sobie go schowam. Tą piggy bank, który, którą mi kupiłeś, sobie mogę tutaj położyć. Eee, albo i nie. Eee.
To co teraz?
<laughs> Chodź zobaczyć, gdzie położyłem swojego piggy banka.
Zaraz zobacz.
Tam gdzie i piggy bank, tam, ja, tam stoję ja. Tak, żeby było dla jasności.
Powinno być, że można się teleportować.
No powinno, no ale co zrobisz? <laughs> Fajne miejsce, nie? <laughs>
Dużo tutaj masz golda.
To to jest chyba mój gold. Znaczy twój. Co ja gadam?
Wiem.
W ogóle, w ogóle ile to masz golda?
trzydzieści cztery.
Ciota. Ja mam dwadzieścia trzy. Wow, z jednego slajma y, sześć żelu. Wow. Dobra ludzie, to był dla was odcinek. Ja jestem Nero.
Ja jestem Dolak.
Dziękuję za oglądanie dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że wam się on podobał. Dziękuję za oglądanie i na razie. Do zobaczenia. Pa pa.
Papa.
Działa.